Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski. No i witam was serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale 2 października. Tak jak mówiłem, daily będę mimo tego starał się trzymać, żeby w październiku nie brakowało nowych filmów, jak i vlogów, ale to wszystkim słyszeliście i widzieliście na własne oczy, że tak powiem, w poprzednim filmie, na który bardzo serdecznie zapraszam do oglądania, jak i oczywiście do tego i nowych filmów i vlogów, które będą wam w dzisiejszym filmie. No co, jak widzicie, hodowla królików. Dawno też w sumie na kanale hodowli królików nie nagrywałem. Ostatni film z hodowli królików, który chyba był, jak się nie mylę, to było z poradami dotyczące początkujących hodowców królików. No troszeczkę czasu minęło, ale no co. Ważne, że powracam do hodowli królików, do nagrywania, tak jak z innymi zwierzętami, nowymi nabytkami, które będą się pojawiać, jak i również oczywiście hodowlę. I nie tylko to, co będzie na kanale, to zobaczycie. Zapraszam Was do oglądania. Ten film nie będzie jakoś wystarczająco mega długi, bo pogoda jest kiepska, bo pada już od popołudnia. No i co, zapraszam do oglądania. Na samym sobie pamiętajcie jeszcze zostawić łapeczki w górze pod filmem, komentarza, udostępnienia innym, a także zapraszam na kanały, które są standardowo podawane w opisie w każdym nowym odcinku, jak i też vlogu. Dobra, ja w międzyczasie sobie przejdę do hodowli, tak na szybkości Wam pokażę stan hodowli, co się takiego zmieniło. Zmienić się zmieniło w tym wszystkim, a dobra, nie widzicie, muszę wam światło zapalić. Zmienić się zmieniło to. Zmienić się zmieniło w hodowli to, że króliki wagę przyrastają, no naprawdę jestem zadowolony z tego wszystkiego. Kotki również z królikami się dobrze dogadują, tak jak widzicie rosną, jedzą coraz więcej, więc to jest najważniejsze, zdrowe. Króliki tak samo nie chorują, zdrowe, stado się powiększa, więc naprawdę jestem mega, mega zadowolony z tego. O, ten już jeden, to już wszędzie mi tutaj prawie że wejdzie. No, wszędzie już mi kurde wchodzi, gdzie się tylko da. Hodowla się rozwija, mimo tego naprawdę się cieszę. Co do kolejnej sprzedaży, to jeszcze jest na to kupę czasu. Do kolejnej sprzedaży królików. Szczególnie tej się właśnie młodzieży, które mam na sprzedaż, bo nadal są aktualne na sprzedaż. Im dłużej są u mnie, tym większą wagę dostawają. No ci wyjątkowo nie pojechałem po zielonkę, po trawę, no bo pogoda kiepska, a żeby nie być przeziębiony, no to nie pojechałem po zielonkę, jutro pojadę. Jak już z roboty wrócę na wieczór do obrządków, bo teraz to już dzień coraz to krótszy. A tutaj co, prezentują się tak samica oraz jej młode dzieci. Również ostatnio na wadze troszeczkę zaczynały przybrać, gdzieś po drugiej połowie września zauważyłem, że zaczynają też coraz więcej już jeść. Od matki już żaden tutaj z nich nie pije, więc naprawdę świetnie się składa, no bo Teraz nic więcej innego na co trawy muszę więcej zrywać, jak i też im więcej po prostu podawać, no bo jak większe króliki, to wiadomo, więcej jedzenia muszą otrzymywać. Kotki tak samo dostawają coraz więcej, więc no widzowie, tak to się mniej więcej prezentuje. Zamknę sobie już tutaj drzwiczki, bo już takie te koty mądre, że uciekają mi. Jakby nawet mnie przez chwilkę nie było. O, dobra, zgaszę sobie lampkę, żeby nie świeciała, gdzie jestem na odległość. No i co, hodowla królików się póki co rozwija, nie mam jakoś mega dużo, bo około teraz 14 sztuk. Incydent, który napadł w sumie jeszcze mnie pod koniec września tego roku, no to drodzy widzowie, samica, która okociła się tylko i wyłącznie raz, no teraz to już jest pustka, bo nie ma nic w tym oto miejscu. Samicy nie mam, bo od poprzedniego filmu no to zapewne nie widzieliście tego, nie opowiadałem zresztą, że mi samica niestety odeszła. Czyli w sumie zdechła, za przeproszeniem, że tak to mogę i też to powiedzieć w tych oto słowach. Kurde, już teraz, o. Dobra. No niestety padła mi samica, odeszła, już jej nie ma od ponad 2 tygodni, bo to ten czas tak szybko leci, że się zapomni nawet kiedy, co i jak. Bo tu człowiek robotą zalatany, jak i również, moi drodzy, nie tylko robotą, jak i również na farmie, jak i poza farmą, więc też no wszystko po kroku leci ten czas. Leci naprawdę pogoda fajna, bo na grzyby w lesie będzie pogoda na to, że jak po tych deszczach, co napada, a już napadało sporo, no jeszcze ma padać, więc też o to wszystko najlepiej się tutaj gra. Co do nowych hodowli królików i co do budowy klatki, to drodzy widzowie, no właśnie chciałbym dzisiaj troszeczkę opowiedzieć co nieco, nie za długo, bo mamy już 5 minut filmu. Nowa klatka zostanie zbudowana po 10 października dopiero, ze względu na to, że no wypłaty jeszcze nie ma, muszę czekać. No to drodzy widzowie, no musicie też poczekać za budową, bo póki co, zanim tę budowę się rozpoczną, no to moi drodzy, zobaczycie więcej vlogów jeszcze z gospodarstwa rolnego wujka, pracę w polu, bo już wczoraj jakbym u wujka się zapytać, kiedy siewy, to najprawdopodobniej, że może już coś na weekend uda się zasiać, ale to wszystko nie wiadomo, bo to zależy też od pogody. Jak jeżeli pogoda nie dopisze, no to siewów nie będzie, a być może uda mi się nagrać coś innego z gospodarstwa rolnego wujka, tak żeby daily trwało, trwało, jeszcze raz trwało, więc miejmy nadzieję, że i tym razem wszystko pięknie uda się, jak ten miesiąc październik właśnie tego rozpocząć i tak dalej, i tak dalej. Co do prac jeszcze, moi drodzy, no to wam powiem, że będzie sporo, bo jak widzicie, no ekstra obornik za niedługo będę musiał wyrzucić od królików. Teraz na ten okres jesienny, no to moi drodzy, obornik będzie wyrzucany co jakiś czas.
W wakacjach to było co 2 tygodnie, no bo było gorąco, pogoda była taka i taka. Dużo króliki piły, dużo miały mokro, więc no teraz co 2 tygodnie nie będę wyrzucał. Dopóki nie zobaczę, jak towaru nie ma sporo od królików, czyli obornika, no to sporo, no to nie wyrzucę. Dopiero wyrzucę obornik wtedy, gdy będzie ten czas, gdy będzie potrzeba. To i być może jak będzie pogoda, to dla Was film z wyrzucania obornika także nagram, bo też dawno tego nie było. A co do wieczornych obrządków, no dzisiaj chciałem wyjątkowo dla Was nagrać, ale no jak pogoda taka i taka, no to nie dam rady. Obrządki zobaczycie jeszcze nieraz poranne, jak i wieczorem przed pracą bądź weekend, no bo zależy kiedy te obrządki przede wszystkim będę nagrywał, na jaki dzień tygodnia. Jutro, jeżeli pogoda się poprawi, to postaram się vloga z gospodarstwa rolnego wujka nagrać i dla Was opublikować vloga. A jeżeli się nie uda, bo tutaj mamy czwartek, to na piątek, a w razie coś, no to jeszcze film short dzisiaj też dostaniecie, bo to dzisiaj środa, więc filmy shorts także w październiku będą się ukazywać, więc tak jak było o tym wspominane. Więc co do nowej klatki, no to musicie poczekać. Klatka będzie zdecydowanie inaczej wyglądać niż ta, która tutaj mniej więcej ona jest, bo klatka będzie się prezentować na tyle, żeby pomieścić około 30 królików, bo sami dobrze wiecie, że szykują się nowe rasy w hodowli, a ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to owszem, zamierzam hodować te króliki, które hoduję, czyli tak zwane miniaturki, które tutaj jeden młody podszedł blisko mnie. No i akurat tak się składa, że te króliki będę hodował. Zamierzam przejść jeszcze w hodowlę królików rasowych, a hodowla rasowa królików, która będzie, to chciałbym okazję zobaczyć, jak to się hoduje króliki olbrzymy belgijskie, tam olbrzymy tego srokacze. Jeżeli udałoby mi się hodować, jak i również barany francuskie na jesień, a na zimę może być więcej nowych młodych królików, bo to zależy, w jakim wieku króliki zakupię. Jak już ta nowa klatka dla królików zostanie zbudowana. Przyjdzie czas na to wszystko, to jeszcze o tym będę opowiadał, bo z tego filmy także, drodzy widzowie, będą, więc będziecie mieli co przede wszystkim obejrzeć. No klatka, jeżeli chodzi o no, takie króliki, które będę chciał hodować, no to będą potrzebować znacznie więcej miejsca niż ta klatka, która w środku wygląda zdecydowanie inaczej. No pomieścić to pomieścić się musi. Będą przegrody, będą drzwi, no i oczywiście będą, moi drodzy, podzielone klatki tak zwane na pół. Po prostu będzie tak zwana półka, czyli tutaj jak mam mniej więcej po środku, że na dole jest królik, W tym oto miejscu, przykładowo samica z młodymi. Tutaj przykładowo zaś młode od samic, które miałyby się okocone i przyjdzie czas odsadzenia. Bądź jakiekolwiek jeszcze może inne króliki, zobaczymy, jakie w tym roku jeszcze na jesień będę chciał hodować, no bo w tym roku myślę, że z nowych królików to i to z rasowych to myślę, żeby sobie około 6 może kupić. Po dwie sztuki na rasę. Miejmy nadzieję, że uda się, bo jeśli miałbym popatrzeć, no to bym miał kupować tak rasę olbrzyma bądź belgijskiego, czyli samiec i samica. Barany francuskie, jeżeli udałoby mi się zakupić, to również samica i samiec, jak i również jeszcze, drodzy widzowie, co? No to co mówiłem, czyli jeszcze może jakieś inne rasowe bądź srokacze, czyli też samiec i samica. Zobaczymy, co z tego wszystkiego się uda zrobić. No więc jeżeli chodzi o to, no to moi drodzy, takie mam plany na hodowlę królików co do zakupu nowych nabytków. Zakupię 6 sztuk, jak mi się uda zakupić, czyli dwie takie, dwie takie i dwie takie, tak zwaną parę, no to i oczywiście będą zakacane. Jeżeli będzie czas na zakotę, to od razu, żeby się przyswoiły, no to po kilku dniach może puszczę, może po tygodniu, no bo nie dzień przy dniu, że zaraz jeden dzień od razu pójdą do zakotu samice, które będę chciał zakupić zaraz po zbudowaniu też nowej klatki. Na razie ten stan, który tutaj mam, no spośród tych właśnie średnich, tutaj te, które mam już bardzo dłuższy czas, bo te są z przełomu jeszcze z wakacji i przed wakacjami, jak dobrze pamiętam, czy jeszcze nawet z maja lub z początku czerwca jakoś tak to było. No ale no co, hodowla hodowlą, rozwija się trzeba, farmę na rozwinięcie mam jeszcze, żeby do końca tego roku się naprawdę rozwinąć, fajnie, dużo żeby było i tak dalej, i tak dalej. A co do nowych filmów i vlogów, to tak jak wspominałem, bądźcie na bieżąco, by się o tym wszystkim przekonać, a ja już serdecznie Wam dziękuję z tego miejsca za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawicie jak najwięcej łapek w górę pod filmem, komentujcie, udostępnijcie innym, zapraszam na kanały, które standardowo są podawane w opisie każdego nowego filmu bądź vloga. I do zobaczenia w kolejnym vlogu czy filmie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.